Cześć kochani, zapraszam Was na święta do sklepu Dealz. Tutaj macie jeszcze halloweenowe ręczniki papierowe za dwanaście złotych, ale dzisiaj zobaczycie naprawdę cudowne rzeczy, kubeczki, będą fajne choinki. Tutaj jest nowy popcorn, kurczę, nawet nie wiedziałam, że jest już taki popcorn. Były Oreo, były Twixy, były Bounty, teraz mamy coś takiego. Zobaczcie, jakie świetne miseczki świąteczne dla kota pokazały się w Dealzie za dyszkę. Obok mamy dla pieska taki domek świąteczny, taka miska duża za dwadzieścia złotych. Będzie sporo nowości, tak więc nie zapomnijcie zostawić mi łapeczki w górę. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, byście byli na bieżąco z każdym przeglądem, nowością. I tutaj na przykład macie takie świąteczne ubranka dla pieska za dwadzieścia złotych. Są też zabawki za pięć złotych, za sześć, za dziesięć. Jest naprawdę tego sporo. Na przykład tutaj jak kupicie trzy sztuki, to zapłacicie jedyną dyszkę. Co mnie bardzo urzekło, to te skarpetki świąteczne dla pieska w okresie zimowym za dyszkę. Podobne zestawy pokażę Wam w Pepco, ale tam jest ubranko i mm, takie właśnie mm, skarpeteczki. Jutro będą one w przeglądzie z samego rana, tak więc zapraszam Was bardzo serdecznie. No i lecimy na półeczki. Tutaj macie skrzaty za dwadzieścia złotych. Może nie są fajnie wykonane, ale ciekawie wyglądają. Dziadki do orzechów dwanaście złotych, Mikołaje dwadzieścia pięć, piętnaście skrzat, ale te poduszki są cudne. One moż-, mogą stać, kosztują jedyną, jedyną dyszkę. I to akurat sklep Dealz mnie zaskoczył, bo dużo jest wyprzedaży, na przykład czapki elfa za dwanaście złotych, są czapki Mikołaja za piątkę. Tutaj macie też różne takie, wiecie, okulary za dwa złote, są karety, ale te karety są w ogóle tragiczne, więc na to nawet nie patrzcie, bo te w Pepco to jest w ogóle sztos, a tutaj to jest jakaś pomyłka. Raz, że farbka schodzi, dwa, że w ogóle to wygląda tragicznie. Ładne są te kubeczki, dwanaście złotych, zobaczcie, taki piernikowy i bardzo podobne są właśnie w Home New. Dzisiaj pokazałam fajny przegląd, tak więc zobaczcie. Nie mam pojęcia, po co są te kredowe markery, do czego. Jeżeli ktoś wie, to może mi zostawić informację. Dzisiaj tak się zastanawiałam, do tablicy, do jakichś tabliczek? Nie wiem, nie mam pojęcia. Pierwszy raz widzę kredowe markery. Tak więc zobaczcie, jak paskudnie wyglądają te karety. To w ogóle jeszcze jest uszkodzone te koło. Tak więc no, to jest chyba najbrzydsza dekoracja świąteczna, jaką widziałam. Bardzo ładne słoje za dwadzieścia pięć złotych i są piękne takie filiżanki duże, zobaczcie, za dwanaście złotych i tą białą chyba kupię, bo naprawdę wygląda pięknie. W środku ma takie czerwone śnieżynki, na zewnątrz również jest ten wzorek taki sweterka w śnieżynki i tą szklaneczkę możecie kupić też w kolorze takim bordowym. Tym razem szare są w środku śnieżynki. Kto bardziej jest za białym, zostawia komentarz i kto za bordowym. Ciekawa jestem, jak tu będą podzielone opinie. Ja wybrałabym e, biały. Talerzyk dla Mikołaja za dziesięć złotych.
Bardzo fajne formy ciasteczka za cztery złote. Tutaj obok wiszą bombeczki za dwa złote przecenione z zeszłego roku, ale nie wiem, nie podobają mi się, więc te ładniejsze są w Pepco w choince. Tutaj są ciekawe nawet te ręczniki, które kosztują dwanaście złotych. Są też sztywne, ale mają ładne wzory. Tutaj jeszcze są takie w ciasteczka i te są naprawdę cudowne, kosztują również dwanaście złotych. W tym roku już nie było tych bombeczek, e, śnieżynek w Pepco, ale w Dealzie dalej są. Możecie je kupić za pięć złotych i albo jest tutaj ta zatyczka srebrna, albo złota. Co jeszcze fajnego, to dużo ciekawych, ładnych, mm, serwetek i talerzyków na święta dla dzieci, ale i nie tylko. Tutaj macie takie różowe dodatki, cztery złote. Te talerzyki tutaj, e, w środku znajdziecie aż dwanaście sztuk. Tak prezentują się te złote. No i mamy poduszki świąteczne, dwanaście złotych, takie skrzaty, ale co mi się najbardziej podoba, to te kokardy. Te kokardy są przepiękne, zobaczcie, jak one się prezentują. Kosztuje dwadzieścia złotych i jest naprawdę spora ta poduszka. Lecimy dalej, koce trzydzieści złotych. Tutaj jest taki bardzo ładny wzór świąteczny, dwadzieścia pięć złotych ten kocyk. Wymiar oczywiście sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt centymetrów. I tu jeszcze jest taki w domki. Piękne poduszki świąteczne, dwadzieścia pięć złotych i tutaj macie takie haftowane choinki. Na dole są też zielone, bądź z napisem Merry. Kapcie z baranka za dwadzieścia pięć złotych w ciasteczka są naprawdę przeurocze. Tak się prezentują. Bądź jeszcze za chwileczkę Wam pokażę drugie kapibara. I te kapcie będą też w Pepco, tylko nie wiem, czy nie ładniejsze. Ale te kosztują trzydzieści złotych. Nie podoba mi się tylko ta gruba podeszwa, bo nie wiem, czy będzie się wygodnie w nich chodziło. Tak więc, e, tutaj jeszcze mamy pościele świąteczne dwa na dwa dwadzieścia. Dwie poszewki. Bardzo ładna jest ta pościel i kosztuje osiemdziesiąt złotych. Tak więc cena naprawdę fajna. Jak na Dealz naprawdę duży plus.
I tutaj faktycznie wow, ale tanio. Ta łopatka z wykrawaczem kosztuje jedyne trzy złote i naprawdę jest fajna. Dziadek do orzechów, patrzcie, jak to fajnie prezentuje się, można komuś wrzucić w prezent oraz takie zawieszki na choinkę. Girlanda, takie dzwoneczki za cztery złote i tutaj macie świetny zestaw do łazienki. W Pepco pokazał się kubeczek i dozownik, a w Dealzie macie mydelniczkę, pojemnik właśnie na kubeczki i dozownik za dwadzieścia złotych. Przecenione pieprzniczki i solniczki, bałwanek i Mikołaj, teraz jedyne dziewięć złotych. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda, bo akurat to pudełko było otwarte. Tutaj są jeszcze takie metalowe girlandy, one też kosztują teraz dziewięć złotych. Możecie kupić choinki, śnieżynki bądź ciasteczka. Ceramiczny świecznik wygląda jak takie miasteczko domków. Zobaczcie, tak widać je fajnie, delikatnie. Kosztuje teraz dwadzieścia złotych. Bardzo fajna propozycja na stół, na przykład wigilijny. Z daleka myślałam, że to jakaś babeczka, a tutaj są po prostu takie ładne domki. Pokazały się też świąteczne dzbanki z talerzykiem za pięćdziesiąt złotych i tak się prezentuje. Teraz troszeczkę dekoracji. Tutaj macie takie piórka, do środka można wrzucić świeczkę i ta ozdoba kosztuje sześć złotych. Przecenione gwiazdeczki na trzy złote, czerwone, złote, srebrne, napisy ho, ho, ho. Za jedyne dwa złote można fajnie zawiesić, postawić. One też będą pięknie prezentować się wśród Waszych dekoracji. Tutaj macie kule mm, śnieżne trzydzieści złotych i co mnie zaskoczyło, że to jest też pozytywka, tak więc naprawdę cena hit.
Drewniane choinki, zobaczcie, jak fajnie wymyślili z takimi napisami za osiem złotych. Tutaj są takie domki za dziesięć złotych, one są podświetlane L E D-em. I coś, co Was zaskoczy, Dealz podrobił renifery z Pepco. Tutaj są tak ładnie zapakowane, kosztują jedyne dwanaście złotych, ale te są takie bardziej okrągłe, nie wiem, jakoś nie podobają mi się. Fajnie wyglądają, ale te z Pepco są ładniejsze, a jutro pokażę Wam złote. Ostatnio pokazywałam właśnie zielone i bordowe, one tak szybko znikają, więc naprawdę warto dołożyć te osiem złotych, bo są ładniejsze. Te choinki są fajne, ten spód mi się nie podoba, ale są fajne spraye w Action, można to przesprejować, bo to jest taka jakaś brązowa, to tak wygląda, jakby to było zardzewiałe, ale ta choinka z tą wykrzywioną górą jest naprawdę cudowna, można to też ośnieżyć takim białym sprayem, dół na przykład przejechać też na biało, bądź zrobić srebrny. dwanaście złotych, myślę, że jest fajny. Ja kupiłam podobne w zeszłym roku w Pepco, nie wiem, czy pamiętacie takie chudziutkie choinki, więc już mówię, dobra, za dużo mam tego, ale te są naprawdę fajne. Tutaj jest girlanda na okna, dwadzieścia pięć złotych, zobaczcie, i takie lampeczki, też takie małe LEDowe za trzy złote i mini sopelki, też girlanda za dyszkę. Kareta dziewięć, znaczy w sumie sanie Mikołaja, dziewięć złotych. Tutaj macie domki, takie świeczniki za siedem złotych. Tutaj widzę na piątkę jest forma do pieczenia przeceniona, łyżeczki dwanaście złotych. Tutaj jest talerzyk Mikołaja za dwanaście złotych. Tak się prezentuje. No jest sporo tych przecen. Tutaj jeszcze też nie wszystko było wyłożone, tak więc tak Wam tylko przelecę, co tutaj jest ciekawego. Te czerwone metalowe domki dwanaście złotych, w tym roku ich nie widziałam w Pepco, ale one chyba przez dwa lata też tam królowały. Czubek na choinkę, taka srebrna śnieżynka za pięć złotych. Są też przepiękne kwiaty, dyszka. One były w zeszłym roku w Action, w Action. W Action też były właśnie, w, i w Pepco były, i tutaj w Dealzie. Widzę, że tylko na razie są w Dealzie. Chusteczki cztery złote, tutaj są zeszyty za cztery, siedem złotych. Długopisy za piątkę, takie z futerkiem. No jest tego sporo. Może akurat komuś coś tutaj się spodoba.
I na koniec jeszcze pokażę Wam kalendarze adwentowe z Haribo za czterdzieści złotych i na razie tylko dwa rodzaje do wyboru. Tutaj te mniejsze za siedem złotych to są zwykłe czekoladki. Tak więc jeżeli chodzi o Dealza, to na razie to by było na tyle. Dziękuję Wam, że byliście. Życzę Wam cudownej niedzieli. Dzisiaj wleciała druga część z przeglądu świątecznego w Home and You. Jutro z rana zapraszam Was na petardę, przegląd do Pepco. Tam naprawdę zobaczycie cudowne rzeczy, ale to jest niespodzianka. Między innymi zdradzę Wam, że są świetne złote renifery, fajne rzeczy na wieszakach i nie tylko. A dzisiaj jeszcze o godzinie siedemnastej zaproszę Was na jeden przegląd, też dawno tam nie byliśmy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, tak więc ściskam Was mocno. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapki, subskrypcje. Dziękuję, że tu jesteście. Do usłyszenia później. Buziaczki, cześć, pa!